Namaste. Moi kochani, pada u nas śnieg dzisiaj. Fajna, fajna pogoda. Przepięknie dzisiaj jest. Pierwszy śnieżek. Ale nie o tym chciałem mówić. Nie o tym chciałem z wami, z wami się podzielić. Otóż naszło mnie, naszła mnie taka myśl. Nazwy. Skąd się biorą nazwy? Mamy nazwę Polska. Mówią nam, że nasza nazwa to Polachy, bo przyszliśmy tu po Lachach. Mówią nam, że jesteśmy Polanie, bo przyszliśmy po Alanach. A co jest, jeżeli my żeśmy tu wcale nie przyszli, tylko żeśmy zawsze byli? W myśl maksymy, że ukryj prawdę na wierzchu. Kim my jesteśmy? Ariami? Mówią, że Ariami. Słowianami? No mówią, że Słowianami. Ale tak naprawdę? Ale tak naprawdę kim my jesteśmy? Naszła mnie dzisiaj taka refleksja i śmiem wysunąć tezę, że my z naszym językiem źródłowym, z naszą mocą jesteśmy Polarianami. Z pewnością nie jeden z was spotkał się z tą nazwą Polarianie. To byli ci, którzy byli w środku. To byli ci, którzy stwarzali, ci, którzy tworzyli życie. Śmiem twierdzić, że w naszej nazwie Polska, Polanie, Polachy są tylko zmienione końcówki, że tymi Polarianami jesteśmy, kochani bracia i siostry, my. Że to my jesteśmy ciałem Bo- Boga. To nasze komórki, my tworzymy to ciało, my tworzymy Stwórcę, to my jesteśmy Stwórcą. Jak łatwo to odkryć.
Kochane i umiłowane, umiłowane siostry polarianki, wasza energia stwórcza jest potężna. To od was zależy, czy będziecie stwarzać, czy będziecie tworzyć jako matki rodzicielki, czy będziecie nadawać na bardzo niskich wibracjach. Im wyższa wasza świadomość, im wyższa wasza wibracja, tym potężniejsza jest wasza energia stwórcza, energia rodzenia tego, czego pragniemy, tego, co powinno wrócić. Energia twórcza, która pozwoli nam z naszego królestwa, z domu naszego królewskiego, jakim jest nasz, nasza ziemia, usunąć to zło. To my, męska energia, jesteśmy zależni od was. My tworzymy i się opiekujemy, ale wy kreujecie, bo to wy jesteście rodzicielkami. A wy, kochani bracia, umiłowani e, polarianie, wspierajcie swoje partnerki, działajcie, twórzcie i przestańcie się w końcu bać. Wiem, że to jest śmiała teza, mówiąc, że my jesteśmy polarianie, ale to czuję. Właśnie dokładnie to w moim sercu jest odczuwalne. I śmiem tą tezę poddać pod dyskusję. Pięknego poniedziałku. Namaste.